Witam bardzo serdecznie na Prawdzie Futbolu. No trudno nie oglądać Barcelony w kontekście Roberta Lewandowskiego. Roberta Lewandowskiego w kontekście Barcelony i rzecz jasna reprezentacji Polski. Witam. To jest dzień piątego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Wczoraj Barcelona zagrała z Las Palmas i kontekstów tego spotkania, także w kontekście reprezentacji Polski, nie brakuje. Witam w cyklu Prawda Kadry Orlen na Prawdzie Futbolu. I muszę powiedzieć, że Robert Lewandowski klika się. Klika się, usłyszałem to z otoczenia samego Roberta. Dokładnie, klika się, jeśli chodzi o media, zawsze i wszędzie można powiedzieć. Polska bez dwóch zdań, Hiszpania też también, jak mówią Hiszpanie, ba, nawet Niemcy ostatnio namieszali w narracji, jeśli chodzi o Roberta Lewandowskiego. Słuchajcie, o tym też będę na sam koniec gdzieś się wypowiadał, bo, bo to jest ciekawe, jak namieszali Niemcy. Widać i słychać, bardzo się cieszę, że jesteście z Prawdą Futbolu. Dzisiaj bardzo konkretny live, bo zobaczcie, ten gracz też wzbudza emocje, prawda? On dzisiaj był zaprezentowany w Barcelonie, Vitor Roque, ten osiemnastoletni Brazylijczyk, który rzeczywiście już dzisiaj prezentacja, ale on przecież przyjechał wcześniej do Barcelony i wczoraj zdążył zadebiutować. Natomiast jeśli chodzi o to, co się dzieje wokół kapitana reprezentacji Polski, bez względu na porę roku, na to, w jakim momencie roku się znajdujemy, to tak, siedemdziesiąt dwie minuty w Las Palmas, dwadzieścia jeden kontaktów z piłką, zaledwie dwa strzały, jeden strzał zablokowany, drugi całkowicie nieudany. To ten Vitor Roque wszedł w siedemdziesiątej ósmej minucie i oddał trzy strzały dużo groźniejsze. Jedna sytuacja była wręcz niesamowita, nawet Robert oklaskiwał Brazylijczyka, który w piątek właśnie był przedstawiony w Katalonii, ale można powiedzieć na boisku przedstawił się na Wyspach Kanaryjskich już w czwartek. Niektórzy złośliwi recenzenci w hiszpańskich mediach zaznaczyli, że te oklaski ze strony Roberta Lewandowskiego to było coś najpiękniejszego, co pokazał w tym spotkaniu.
Słuchajcie, złośliwych ludzi nie brakuje na świecie. Prawda futbolu nie jest złośliwa, prawda futbolu jest konkretna, dlatego bardzo proszę o zalajkowanie, zostawienie suba, jeśli ktoś jeszcze nie subskrybuje Prawdy Futbolu w dwa tysiące dwudziestym czwartym. Słuchajcie, o sprawach P Z P N owskich może w innym live'ie dotyczących tej siedziby choćby, bo to jest ciekawy temat. Muszę powiedzieć, że zawsze byłem zwolennikiem siedziby, ale nie chciałbym tutaj mieszać tych wątków, bo to jest troszeczkę inna treść. Dzisiaj skoncentrujemy się na tym wątku piłkarskim. Recenzje występu Polaka, one są jednoznaczne. Mam tu markę, zobaczcie, tu jest skład Barcelony i jedynym piłkarzem, no może poza Christensenem, bez jakiejkolwiek gwiazdki w tym składzie jest Robert Lewandowski. Rzeczywiście źle wyglądał i jest pytany po meczu trener Barcelony Xavi, dlaczego został Polak zastąpiony, zmieniony. Tłumaczy to tak, został zmieniony, ponieważ potrzebowaliśmy napastników, którzy wbiegaliby za linią obrony, takich jak Vitor Roque czy Ferran Torres. Robert nie atakuje tak przestrzeni i stąd ta zmiana. Piłkarze muszą zrozumieć moje decyzje, bo rywalizacja jest duża, ale wszyscy będą grać. To muszę powiedzieć, że w tym duchu, jeśli chodzi o Polaka, Xavi nie wypowiedział się nigdy. Zawsze bronił, argumentował, wykazywał niesamowitą cierpliwość. Tu słowa są jakby konkretne w stosunku do Roberta. To w ogóle dotyczy szerzej wykorzystywania atutów Lewandowskiego. Wiecie, dwie legendy polskiej piłki, Jacek Gmoch i Antoni Piechniczek, jakże różnią się w podejściu do trzydziestopięcioletniego Roberta Lewandowskiego. Według Antoniego Piechniczka Robert Lewandowski powinien operować poza polem karnym, spajać grę, zawiązywać akcje i z tego mógłby korzystać choćby Świderski, czy nie wiem, Milik powiedzmy, czy jakiś inny napastnik, Krzysztof Piątek choćby. Tak popatrzyłem o wykorzystanie Roberta w meczu z, zobaczcie, z Czechami i to jest e, tych kontaktów z piłką trzydzieści dziewięć, natomiast zobaczcie, to jest gospodarowanie właśnie poza polem karnym. Poza polem karnym, trochę w myśl tego, co mówi Antoni Piechniczek. To jeśli chodzi o gospodarowanie Roberta w meczu z Las Palmas, ono było bezbarwne, troszkę się koncentrowało w polu karnym, dwadzieścia jeden kontaktów przez siedemdziesiąt dwie minuty. Ja rozumiem, że same kontakty z piłką, no to nie jest coś, co jakby jest decydujące, no ale wszystko inne jest decydujące. Trochę jest tak z tym występem Roberta Lewandowskiego, że symbolem jest to, jak obrońca wybija piłkę z własnego pola karnego, trafia Roberta, ta piłka trafia do Sergi Roberto, a ten podaje piłkę do Ferrana Torresa i Ferran Torres kończy akcję, ale w takim naprawdę snajperskim stylu. Zimna krew, technika, spojrzenie i rzeczywiście posłanie obok Vallesa, który rzeczywiście próbował sięgnąć tą piłkę, ale nie zdołał sparować tego uderzenia. Tylko w szesnastce, mówi z kolei Jacek Gmoch. Jak przedstawiam rację trenera Piechniczka, to Jacek Gmoch mówi tylko w szesnastce. E, to znaczy nie tylko, ale przede wszystkim wiadomo w polu karnym. Cytat, przecież stąd strzelał najwięcej bramek, to było jego królestwo, teraz czegoś mu brakuje, ułamka sekundy, decyzji, precyzji. E, tego brakuje według legendarnego trenera Robertowi Lewandowskiemu. Puentuje jednoznacznie, tam w polu karnym dalej jest najbardziej niebezpieczny. Wiem, wiem, słuchajcie, X G, które jest przypominane, promowane bardzo przez choćby Tomka Ćwiąkałę, wykazuje, że Lewy powinien mieć dwanaście bramek w La Lidze, a nie osiem. Tyle, że powiedzmy sobie szczerze, X G to jest tylko jeden z takich parametrów, nazwijmy to, który, przez którego możemy rozpoznawać piłkarza, analizować piłkarza, diagnozować piłkarza. Myślę, że całościowe, komplementarne spojrzenie jest dużo bardziej pożyteczne i w tym komplementarnym spojrzeniu Gmoch mówi jeszcze coś. Ja mu przytaczam to X G, mówię mu o tym, że dochodził do sytuacji, że Barcelona kreuje sytuację, że sam Lewy oddaje dużo strzałów, ale i tak Gmoch ma przekonanie, patrząc na mecze Barcelony, on ogląda praktycznie wszystkie mecze Barcelony, że jeśli chodzi o, jeśli chodzi o, słuchajcie, wykorzystanie Roberta przez piłkarzy Barcelony, to ono jest niewłaściwe, że każdy z nich jest jakby egoistą na boisku. Każdy z nich jest przekonany, że to on ma wykończyć akcję. Rzeczywiście widać to w wielu sytuacjach. Nawet w Las Palmas była taka sytuacja, że absolutnie mógł zagrywać do Roberta Lewandowskiego Rafinha. Słuchajcie, ja wiem, że Rafinha ostatnio parę bramek strzelił, czymś się wykazuje, natomiast jest to egoistyczny Brazylijczyk. W moim przekonaniu to jest egoistyczny Brazylijczyk. Wydaje mi się, że nawet współpraca z Arjenem Robbenem była większą przyjemnością.
Marca recenzuje ten mecz Barcelony. Gündogan oczywiście trafia z rzutu karnego, wcześniej jest faulowany przez, przez tego Singravena i wykorzystuje ten rzut karny w doliczonym czasie gry. Natomiast tutaj przy tej recenzji na łamach Marki myślę, że to jest dość, dość ważny taki fragment piszący o presji Ferrana na Lewandowskim. Presja Ferrana na Lewandowskim to jest coś, co jest ewidentne. Natomiast ta presja, zobaczcie, jak puentuje to hiszpański dziennik. Ferran Torres po raz kolejny stał się wybawieniem. Trener postawił na niego w wyjściowej jedenastce i wyszło to dobrze. Strzelił gola, który był fundamentem, jeśli chodzi o zwycięstwo Barcelony. Otrzymał tytuł M V P, który jest symbolem dla jego wytrwałości. Ferran nigdy się nie poddaje. Jeśli będzie to kontynuował, to Lewandowski znajdzie się pod wyjątkową presją, zarówno ze strony Torresa, jak i nowo przybyłego Vitora Roque. To jest opis Ferrana Torresa, natomiast dzisiejsza konferencja prasowa i ta prezentacja, jeśli chodzi o Vitora Roque, to są słowa wiceprezydenta Barcelony Rafa Yuste, który powiedział tak: wiecie, co Brasilenos reprezentują dla naszego klubu? Wszyscy mają ten uśmiech na twarzy, a także odpowiednie umiejętności. Vitor ma to, czego bardzo brakuje na świecie. Zapytałem Xaviego, jak określiłby Vitora Roque. Nazwał go rywalizującą bestią. Czyli zobaczcie, rywalizująca bestia. To przesłanie. Ja tutaj na tablicy tej prawdy futbolu wybrałem okładkę katalońskiego sportu sprzed kilku dni, ale myślę, słuchajcie, że ta okładka katalońskiego sportu, ona jest cokolwiek symboliczna. Zobaczcie to przywitanie trenera, to nastawienie Xaviego do młodziutkiego Brazylijczyka. Ten gest, myślę, że to, to zdjęcie jest absolutnie symboliczne. Rywalizująca bestia. No i cóż, te siedemdziesiąt dwie minuty Roberta to troszeczkę takie potwierdzenie tego permanentnego kryzysu. Słyszę w ogóle, że Robert dołożył do, od siebie do tego procesu treningowego, że więcej indywidualnie pracuje, żeby mieć taką lepszą fizyczność w sobie i że z tą fizycznością on nie ma problemów. Słuchajcie, być może fizycznie nie wygląda źle, no ale rzeczywiście to trafienie Mati Święcicki w trakcie transmisji rzeczywiście odwoływał się do tego trafienia trochę jako symbolicznego dla tego, co się dzieje z Robertem Lewandowskim, że chłop wykopuje piłkę i Lewy zalicza asystę drugiego stopnia.
Patrzę na Ferrana Torresa, jego liczby. siedem goli i trzy asysty w tym sezonie. Tyle bramek miał w całym poprzednim cyklu rozgrywek. Okej, w La Liga to są cztery gole i dwie asysty, choć grał osiemnaście meczów. Tyle, że licząc też minuty w Las Palmas, wystąpił zaledwie przez osiemset cztery minuty. To Lewy, który grał siedemnaście meczów ligowych, ma osiem bramek i cztery asysty, ale przebywał na placu tysiąc trzysta sześćdziesiąt minut. Pierwsze minuty zaliczył ten Brazylijczyk Vitor Roque i trzy razy znalazł się w sytuacji strzeleckiej. Widać ta ruchliwość, to wchodzenie w te przestrzenie, to o czym mówi, zobaczcie, w, po raz pierwszy tak dobitnie, tak ewidentnie, tak krytycznie można powiedzieć, Xavi wypowiada się pod adresem Roberta Lewandowskiego. Potrzebowalibyśmy napastników, którzy wbiegają za linię obrony. Robert nie atakuje tak przestrzeni i stąd ta zmiana, nie atakuje tak przestrzeni, czyli on zwraca uwagę na to atakowanie przestrzeni. I widać było w tych nastu minutach, które dostał Vitor Roque, że on rzeczywiście atakuje tą przestrzeń. Ja muszę wam powiedzieć, że troszeczkę mi przypomina Ronaldo, tego Luis Nazario de Lima Ronaldo, pseudonim El Gordo czy Il Fenomeno, w zależności od tego, jak chcemy go pamiętać, był i El Gordo i Il Fenomeno. On przemknął w ogóle przez Barcelonę, jeden z tych blisko pięćdziesięciu Brazylijczyków, którzy grali w katalońskim klubie. On grał tylko jeden sezon, sezon dziewięćdziesiąt sześć dziewięćdziesiąt siedem. W trzydziestu siedmiu meczach ligowych strzelił trzydzieści cztery gole, a łącznie dla katalońskiego klubu zagrał czterdzieści dziewięć spotkań, notując czterdzieści siedem trafień. Z tym, że powiedzmy sobie szczerze, Ronaldo trafił do, na Camp Nou, gdy miał dwadzieścia lat i dwa lata już był w Europie. Grał, ogrywał się w europejskim futbolu w barwach P S V Eindhoven. Skala talentu w ogóle pewnie Il Fenomeno Ronaldo była większa niż Vitora Roque, natomiast to określenie rywalizująca bestia myślę, że gdzieś trafia w sedno. Słuchajcie, to jest program pełen emocji piłkarskich. Ja jestem człowiekiem żyjącym futbolem, żyjącym emocjami piłkarskimi. Będziemy tutaj dyskutować pewnie w styczniu, w lutym w cyklu Prawda Kadry Orlen na Prawdzie Futbolu o poszczególnych reprezentantach, o ich dyspozycji, o tym, co wnoszą w klubach, o tym, jak mogłoby się to przełożyć na reprezentację. Będziemy ciągle i wciąż analizowali to, jaka jest ich sytuacja.
Bo nie ma co ukrywać. Słuchajcie, fundamentem do tego, żeby wreszcie dobrze mówiło się o reprezentacji, no musi być awans w meczach barażowych. To po prostu musi być w imię przełamania pewnej takiej tragicznej, negatywnej narracji, która jest wokół reprezentacji, wokół polskiej piłki. Związane to jest z mentalnością piłkarzy, ale to nie jest tak, słuchajcie, że o tej mentalności, ja pokazywałem na wstępie ten artykuł, Jugador del Barça, calidad plus mentalidad, czyli gracz Barcy to jakość plus mentalność, pisze autor Xavi Torres. On to pisze w dniu meczu, czy przeddzień meczu z Las Palmas, ten, to się ukazuje w dniu meczu z Las Palmas i zwraca uwagę, że Barcelona w dziewięć dni zagra dwadzieścia osiem, dwadzieścia osiem dni zagra dziewięć meczów. Jeśli dobrze pójdzie, to teraz zostało osiem tych meczów, jeśli dobrze pójdzie, bo e, zależne to jest od następnego tygodnia, czy Barca zagra jeden czy dwa spotkania, bo e, grają w półfinale Superkopy w Arabii Saudyjskiej z Osasuną Pampeluna e, i później rozegrają finał przeciwko Realowi lub Atletico, jeśli awansują oczywiście do tego finału. Barca gra swój mecz teraz w niedzielę przeciwko czwartoligowcowi w Pucharze Króla, później leci do Arabii Saudyjskiej, gra w czwartek z Osasuną. Jeśli awansuje z półfinału do finału, to, to będzie grała ten finał z Realem lub Atletico w niedzielę czternastego. I teraz tak, ten kalendarz przyniesie odpowiedź, czy jesteś wart Barcelony, jeśli w niej grasz. Pisze Xavi Torres na łamach katalońskiego sportu. Już Cruyff mówił, że piłka nożna to gra, w której liczy się przede wszystkim głowa. Rzecz jasna, czytanie gry i siła mentalna. Jeśli jesteś piłkarzem Barcelony, dodaje autor, liczy się też oczywiście jakość, natomiast no, przyjmuje, on pisze, że przyjmujesz założenie, że jako piłkarz Barcelony no, musisz dobrze kopać piłkę i wtedy decydująca jest właśnie mentalność. Niełatwo jest nieść na sobie, zakładać ten trykot Barcelony w kryzysie. Właśnie zwraca uwagę na tą mentalność w kryzysie. Bo zobaczcie, co się stało z Barceloną po dwudziestego ósmego października. Wcześniej były tylko zwycięstwa, dziesięć i trzy remisy. Przyszła porażka wtedy dwudziestego ósmego października z Realem Madryt. To na, na, ten, na ten mecz próbował jak najszybciej i wrócił Robert Lewandowski, on przecież wszedł w tym El Clasico w trakcie tego spotkania na Montjuic i od tego czasu przydarzyły się jeszcze trzy porażki. Szachtar, Girona i Antwerpia, bardzo przykre porażki z Szachtarem, jednak dużo niżej notowanym klubem, z Gironą, rewelacją, rozumiem, w Hiszpanii, ale zawsze to prestiżowa porażka Barcelony i to dwa do czterech. I Antwerpia, no po prostu w ogóle nie do wymyślenia, że jedziesz do Antwerpii i przegrywasz i jeszcze Lewy tam gra w tym meczu zamiast odpoczywać. Do tego dwa remisy z Rayo Vallecano i Walencją po jeden jeden. No oczywiście też sześć zwycięstw, zaliczając to zwycięstwo z Las Palmas, bo wcześniej Real San Sebastian, Alaves, Porto, Atletico, Almeria i właśnie wygrana na Gran Canarii. Natomiast teraz ten kalendarz powoduje, że ta mentalność jest tym bardziej ważna i puenta tego tekstu jest taka: trener musi z tego składu w najbliższym czasie wycisnąć wszystko, co najlepsze, jednak wypada też przypomnieć piłkarzom o odpowiedzialności. Czas na ich reakcję, na pokazanie mentalności, bo inaczej ich przyszłość w tym klubie jest zagrożona. Ciekawe spojrzenie, jeśli chodzi o, jeśli chodzi o sytuację, rozumiem też Roberta Lewandowskiego w kontekście tej rywalizacji, w której jest Ferran Torres, jest Vitor Roque. Natomiast ja jeszcze pokażę jedną rzecz, bo przemknęła przez polskie media w szczególności taka publikacja z niemieckiego portalu T Online, w którym <clears throat> dwóch autorzy, autorów, to jest Robert Hirsemann i Florian Wichert, takie pro i kontra, że, to, że Lewy jest niesamowitą szansą dla dwóch klubów z Bundesligi na, żeby sięgnąć po Roberta Lewandowskiego. Wiecie co, popatrzyłem na to, ten artykuł był w polskich mediach przedrukowany. Wiadomo, klikalność, klika się, Lewy się klika, bez dwóch zdań, słuchajcie, Lewy się klika, taka jest prawda futbolu, <laughs> prawda klikania, prawda współczesnych mediów. Tak się zastanowiłem, na ile traktować poważnie ten artykuł. Wiecie, Lewy myślę, że jest pogodzony z tym, że on się klika. Jego otoczenie też jest pogodzone z tym, że on się klika. Natomiast tutaj są też przypomniane te problemy finansowe Barcelony, że ta, ta, ta granica płacowa klubu to jest dwieście siedemdziesiąt milionów euro i rzeczywiście do spełnienia pewnych warunków Barcelonie trochę brakuje, jeśli chodzi o jakby założenia finansowego fair play, brakuje w ogóle czterdziestu milionów. Jeśli dzisiaj Lewy zarabia dwadzieścia sześć milionów rocznie, a w przyszłym sezonie ma zarabiać trzydzieści dwa miliony euro rocznie, no to są rzeczywiście ogromne pieniądze. I tu jest spór dwóch autorów, bardzo ciekawie skonstruowany. Pro, dlaczego kluby Bundesligi powinny sięgnąć i kontra, dlaczego nie. Ten autor, który pisze pro, To on stwierdza, że, że mimo wszystko to by była wielka wartość, taki powrót do Bundesligi, do Borussii Dortmund czy Lipska, bo te dwa kluby są wymieniane w kontekście Roberta Lewandowskiego. I czy rzeczywiście Robertowi potrzebne jest takie zderzenie trzydziestopięcioletniego piłkarza z takim nastolatkiem z Brazylii, do tego dwudziestotrzyletnim Ferranem Torresem, czy nie lepiej poszukać klubu, w którym może zarabiałby mniej, natomiast miałby, poszukałby na nowo troszeczkę swojego piłkarskiego szczęścia i to nie musiałoby być szukanie piłkarskiego szczęścia w M L S-ie w Stanach Zjednoczonych, czy tym bardziej w Arabii Saudyjskiej. To mógłby być puenta tego stanowiska pro, to mogłaby być, to mógłby być największy transfer roku w ogóle, tak jest, takie jest stwierdzenie. Natomiast ten autor, który pisze kontra, no to przede wszystkim zwraca uwagę na to, ile zarabia Lewy i jaki to jest problem. I myślę, że ten problem jest też gdzieś dzisiaj, jeśli chodzi o Barcelonę. Też przytacza rzeczywiście tą tendencję spadkową, jeśli chodzi o skuteczność Barcelony i puentuje tak, że nikomu by to nie pomogło. Po pierwsze, Bayern ma Harry'ego Kane'a, a Lipsk i Dortmund w ogóle posługują się inną filozofią, że dla Lewego byłoby lepiej, jeśli już jakby domknąłby swoją karierę w Stanach Zjednoczonych i Arabii Saudyjskiej. Tak czy inaczej e, klika się taka informacja absolutnie w kontekście Bundesligi i Roberta Lewandowskiego. Natomiast puentując, e, słuchajcie, moje nagranie, myślę, że normalnie piszecie, uszanujmy Lewandowskiego za sukcesy. Słuchajcie, myślę, że każdy normalny kibic futbolu szanuje, wręcz podziwia, podziwia Roberta Lewandowskiego. Ja też absolutnie podobało mi się nastawienie Artura Wichniarka, który powiedział ostatnio, że on nie chce przedwcześnie kończyć kariery takiemu piłkarzowi jak Lewy czy komukolwiek innemu. To tak jak mnie w meczykach ciągle i wciąż po mundialu dopytywano, czy ja bym skończył granie Krychowiakiem. To musi być decyzja trenera, Santosza, Probierza czy ktokolwiek innego. Chcesz grać Krychowiakiem? Grasz Krychowiakiem. To jest twoja odpowiedzialność jako trenera. Dlaczego ja jako dziennikarz, pasjonat futbolu, okej, mam przesądzać o tym, że kończy reprezentacyjną karierę Krychowiak? To tak samo, dlaczego mamy przesądzać, czy coś się kończy? Tu musi być odpowiedzialność samego Lewego i jego spojrzenia, Słyszę, że mimo wszystko bardzo pozytywnego na reprezentację tu i teraz, że chciałby takiego przełamania absolutnie, jeśli chodzi o drużynę narodową, Robert Lewandowski ze swoim udziałem, dokładnie ze swoim udziałem, że te baraże, ten turniej finałowy Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery to byłoby takie przełamanie, jeśli chodzi o reprezentację, żeby zamknąć, do, domknąć, ja nie mówię, że kończyć, bo to niech będzie decyzja Roberta i selekcjonera, czy kończy po Euro, czy jeszcze decyduje się na udział w mundialu. Natomiast no, byłoby to dużo inne niż choćby ten mundial, który skończył się aferą premiową, która gdzieś wybrzmiewa, jakby do dzisiaj jest jakby takim dzwonem, który ciągle i wciąż bije. Piłka jest bezwzględna, jesteś tak dobry jak ostatni mecz. No okej, słuchajcie, piłka jest bezwzględna, natomiast bezwzględnym egzekutorem często był w historii Robert Lewandowski. Mam nadzieję, że się jeszcze przebudzi, natomiast to zależy tu i teraz się decyduje też ta przyszłość, pewnie nawet w Barcelonie bym powiedział, w kontekście tej presji ze strony Ferrana Torresa i Wiktora, Vitora Roque. Zalajkujcie, subskrybujcie, Prawda Futbolu, on time, komentująca, co się dzieje z kapitanem reprezentacji Polski. Dziękuję bardzo za dzisiejsze spotkanie w cyklu Prawda Kadry Orlen na Prawdzie Futbolu.